Dzień dobry moi drodzy telewidzowie. Widzimy się dzisiaj w piękny, słoneczny dzień na Starym Targu w Cieszynie. Troszeczkę ustylizowałem się na osobę związaną z kulinariami, ale to dlatego, że będziemy dzisiaj rozmawiać o pewnym lokalu gastronomicznym, który się tutaj kiedyś znajdował, tam za moimi plecami i e, nazywał się Piwnica Stary Targ, a przestał egzystować równe dziesięć lat temu. Więc nie bójcie się, nie będzie opowieści w stylu za górami, za lasami żył Franz Józef z Habsburgami, tylko, e, tylko będziemy rozmawiać o pięknym miejscu, z którym wiąże się fantastyczna historia. E, bardzo krótka, ale najpierw musimy dać taki background historyczny do tego, bo tutaj mieściła się restauracja targowa, która była tu na parterze, gdzie teraz jest bank. E, widzimy tam, widzimy tam jego okna. Ta restauracja działała już w czasach P R L u i w czasach P R L u była takim dość obskurnym miejscem, jak zresztą wszystkie w Cieszynie, a też dużo ich nie było. Dobrą restauracją było Pod Jeleniem, w najgorszym razie Centralna, gdzie notabene też dzisiaj jest bank. Pod Jeleniem też jest bank. No, nie, Pod Jeleniem już nie ma banku. Były dwa. O, ten czas leci szybciej niż się wydaje. E, tak czy inaczej, e, no tutaj nie było tak fajnie, a po roku osiemdziesiątym dziewiątym przejęli to państwo Bańczykowie. Nie wiem, wydaje mi się, że ktoś z państwa Bańczyków pracował tutaj jeszcze, e, e, jeszcze przed prywatyzacją tego miejsca, e, ale, ale nie chciałbym kłamać e, i, i, i mówić nieprawdy. Tak czy inaczej, zrobili tu całkiem fajną restaurację i ta restauracja funkcjonowała dwadzieścia lat około. W latach dziewięćdziesiątych to była pierwsza taka, pierwsza taka fajna restauracja w Cieszynie prywatna. Potem się to zaczęło wszystko mnożyć, zaczęło tego powstawać coraz więcej. Później w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych zrobili ogródek tutaj i w tym ogródku były ultra wygodne takie drewniane ni to krzesła, ni to fotele. Strasznie się tam, e, strasznie się tam e, fajnie siedziało. Zresztą to jeszcze był czas, że wołowina była tańsza od wieprzowiny, co dzisiaj nie do pomyślenia. Tutaj e, steki były bardzo dobre. To się nazywało podwójny bewsztyk z polędwicy z grilla i to było pyszne. Kosztowało chyba dwanaście złotych wtedy. No. E, whatever. Jak, ej, była taka, e, była taka sytuacja, kiedy Już miałem chyba osiemnaście lat, czyli to musiała być końcówka lat dziewięćdziesiątych. Już były, e, już były telefony komórkowe. Już minął ten czas, że telefony komórkowe mieli tylko tam najbogatsi biznesmeni w dużych miastach. E, już trochę, już trochę ludzi te telefony miało, ale jeszcze nie, nie było to takie powszechne. A tutaj na filarze tam pierwszego podcienia była budka telefoniczna. I tak jak na amerykańskich filmach wszyscy pamiętamy, że zawsze można było dzwonić do budki telefonicznej, tak w Polsce takiej usługi nie było przez wiele dziesięcioleci. Dopiero właśnie pod koniec lat dziewięćdziesiątych budki telefoniczne zaczęły mieć swój numer i można było do nich się dodzwonić, co było takie niespotykane. I myśmy siedzieli z kumplami, to musiał być chyba dziewięćdziesiąty dziewiąty, bo, bo, bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym dopiero miałem telefon. A może to nie z mojego telefonu, whatever. Siedzieliśmy z kumplami na tych super wygodnych siedzeniach. Ten ogródek był otoczony takimi kwietnikami, więc nie było nas z zewnątrz za dobrze widać. I jak ludzie chodzili, teraz tutaj jest sklep z ubrankami dla dzieci, nazywa się pięknie Świat Maluszka, ale nie chodzi niestety o Fiata sto dwadzieścia sześć P. Wtedy tu była księgarnia, zresztą nie tak dawno zamknięta. I myśmy dzwonili na ten numer z budki telefonicznej i jak ludzie odbierali ten, podnosili tą słuchawkę z tego telefonu, to myśmy się przedstawiali tam jakiś Piotr Kraśko, czy Tomasz Kammel, czy inny Kamil Durczok, że dzwonimy z telewizji polskiej i że lecimy na żywo w jedynce, proszę odwrócić się do księgarni i się uśmiechać tam do tej szyby, bo bierze pan, pani udział w konkursie i trzeba <laughs> zaśpiewać piosenkę z jakiejś reklamy, <laughs> no i tam można wygrać coś. I śpiewali tam te, w konkursie Kamy nagrody wygrywamy, albo tam nowy Ajax to istny cud, tak szybko usuwa brud. Sporo osób, sporo osób tutaj śpiewało te piosenki, potem myśmy się oczywiście śmiali w tym ogródku, ludzie się peszyli i było wesoło. Co ciekawe, jedną z młodych dziewczyn, bo myśmy wtedy byli starzy, dorośli, już mieliśmy przecież dziewiętnaście dwadzieścia lat, no to już poważny wiek. I szły takie młode dziewczyny, cztery lata młodsze od nas. I jedna z nich tam coś też śpiewała, jakieś, jakieś piosenki do tej y, kamery. A kilka lat później została żoną jednego z moich kolegów, który tutaj z nami siedział i są szczęśliwi do dzisiaj, dobrze się im żyje za pieniądze jego rodziców i tam sobie jakoś, sobie jakoś tam wiodą to, to piękne życie. Więc takie wspominki, ale, bo schodzimy, schodzimy na dygresję, Chyba w dziewięćdziesiątym ósmym roku pan Piotr Bańczyk, który już mocno się angażował w świat e, muzyki, e, miał, e, miał kontakty na Wydziale Jazzu i Rozrywki w Katowicach na U S I U, więc przyjeżdżali tu, przyjeżdżali tu młodzi muzycy jazzowi, e, grali za przysłowiowy obiad. I, i w tej restauracji tego miejsca było już mało, e, więc pan Piotr Bańczyk postanowił zaadoptować piwnicę. I e, elegancko wyremontował w drewnie, w drewnie tą piwnicę. E, stolarzem, który to wszystko robił, był niesamowity Bronuś Wróbel, e, nieżyjący już dzisiaj niestety. E, I, I naprawdę fajna była ta piwnica. Tam wisiały jakieś takie kajdany z sufitu. I krążyła plotka, że tam kiedyś, nie wiem, czy za czasów okupacji, czy wcześniej, że tam było jakiś areszt, ale nie sprawdzałem tego, pewnie Władek Żagan albo jakiś inny e, znający się na wszystkich budynkach cieszyńskich, pani Irena French na przykład, ktoś, ktoś może, ktoś może to wiedzieć i potwierdzić albo zaprzeczyć. E, ale, ale w każdym razie ta, ta piwnica była super, więc tam, tam te jazzowe koncerty się odbywały, tam grali, e, grali różni artyści, którzy jeszcze nie byli popularni, a kilka lat później sobie tą popularność zyskali, między innymi bracia Golcowie na przykład. No a taką gwiazdą tutaj był Kazo Urbaś, który, który tutaj robił różne imprezy. Tutaj się odbywał słynny pogrzeb basów co roku w ostatki. No, no, no było tutaj pięknie, ale jednak to było nie moje pokolenie. To byli, to byli ludzie starsi ode mnie, więc tam jakoś, jakoś wspólnego języka nie mieliśmy. Czasami się udało bywać na tych imprezach, ale, ale raczej czułem się tu gościem niż, niż żeby to były moje imprezy. Chodziliśmy tu na wagary. Nie, to nie byłem ja. To byli moi młodsi koledzy i koleżanki, chodzili tu na wagary. Ja już prowadziłem skate shop na Głębokiej. No i przesiadywaliśmy tu przy jakiejś herbacie czy coś. Wieczorem, wieczorem też się tutaj zdarzało piwkować. O, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Ale była tutaj jedna taka postać. Albo dobra, kurde, to będzie trwało z godzinę ten odcinek, ale warto. Pan Bańczyk, poza tym, że był bardzo dobrym restauratorem, bardzo fajnym kucharzem, to jeszcze świetnie ogarniał e, uczniów. E, uczniowie, którzy tu przychodzili się szkolić na kelnerów, do dzisiaj e, cenią sobie to, czego się tutaj nauczyli. Naprawdę najlepsze pokolenie obsługi kelnerskiej w Cieszynie było wychowane przez Piotra Bańczyka właśnie w Targowej. Zresztą na przykład Bobby pewnie nie prowadziłby tak świetnie kawiarni Presso, gdyby nie trudna szkoła, jaką tu przeszedł.
Ale jednym z, jednym z, jedną z barwniejszych postaci właśnie tutaj e, Targowej był Arek. Arek, który był tu kelnerem, był nad wyraz elegancki, nad wyraz uprzejmy. Zawsze te wszystkie gesty, ukłony, dzień dobry, dziękuję, ależ proszę bardzo, sól, pieprz do smaku i, i tak dalej. Był, był najuprzejmiejszym kelnerem, kelnerem w Cieszynie. A w piątki i w soboty wieczorami bywał na dyskotekach w Zielonej i szedł po bandzie, ale tak ostro szedł po bandzie, był naprawdę party animal, tak jak, tak jak cała moja ekipa, więc szybko, szybko ta ekipa się połączyła, bo wiadomo, zawsze swój swojego rozpozna. No i tutaj jak się przychodziło do Areczka, no to to też był czasami wieczorem łogień, jak już, jak już było przed zamknięciem. I w pewnym momencie, był to rok dwa tysiące ósmy, żebym nie skłamał, państwo Bańczykowie zaproponowali Areczkowi, żeby przejął tą piwnicę. I on tam zrobił taki lifting, a, zmienił nazwę z Piwnica pod Targową na Piwnica Stary Targ i zaczęła się dziać historia. Otwarcie było, otwarcie było w, na początku września dwa tysiące ósmego roku, a tydzień czy dwa tygodnie później ja robiłem tu swoje dwudzieste dziewiąte urodziny, które były bardzo huczne, odbywały się w klimacie Piraci z Karaibów, trzeba było się przebrać za piratów. Od Areczka siostra przygotowała taki super bufet szwedzki z rybami, z owocami morza. Za gramofonami był D J Felix z kalibra czterdzieści cztery i y, przygotował takie sety, że między kawałkami czasami było słychać jakieś odgłosy fal, przeciągania liny na statku, jakieś wrzaski. Więc naprawdę była bardzo piracka atmosfera. Sporo zdjęć z tej imprezy jest teraz. Jak, jak był ten czas pandemiczny i się trochę więcej w domu siedziało, to przeglądałem te zdjęcia. Niektóre naprawdę są takie, że dużo osób mogłoby się na mnie obrazić, gdybym je opublikował. No i te, o, od tego czasu się zaczęło. Cztery lata Areczek ciągnął tutaj e, tą knajpę. E, imprezy tutaj były dzień w dzień. Przez cztery lata się przychodziło tu dzień w dzień, nikt się z nikim nie umawiał. Po prostu było wiadomo, że jak się tu przyjdzie, to dziesięć stolików będzie zajętych i w każdym będzie siedział ktoś znajomy. A jeżeli ktoś będzie nieznajomy, to za pół godziny już będzie znajomym. Mm, więc przewijało się tu setki osób. Zresztą z mojego pokolenia, no bo ja jestem siedemdziesiąty dziewiąty rocznik, więc tam pod koniec lat dziewięćdziesiątych żeśmy, żeśmy kończyli osiemnastki, żeśmy wchodzili w taki imprezowy e, tryb życia.
I wyklarowały się, e, wyklary... O, idzie pani radna Brygida Pilch, bardzo pozdrawiamy. E, zresztą rozmawialiśmy o nią, zanim zaczęli, o niej, zanim zaczęliśmy nagrywać, tak? E, wyklarowały się wtedy na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych trzy takie imprezowe ekipy w Cieszynie. Jedna, jedna ekipa takich dyskotekowców, co niektórzy mówili na nich Gregorianie, bo chodzili na dyskoteki do Gregora. Druga ekipa, większość z nich chodziła do Kopera, a później, a później po, porozjeżdżali się po różnych miastach na studia. Tam jakieś tam dziecka lekarzy i, i tacy, tacy różni dziwni ludzie. I oni bardzo często przyjeżdżali, przyjeżdżali na weekendy, więc, więc te weekendy się też tutaj imprezowało. A trzecia ekipa, no to był powstający wtedy w Cieszynie światek skateboardingu i, i hip-hopu, więc skejci, hip-hopowcy to było takie, takie szerokospodniowe towarzystwo, to była taka trzecia ekipa. No ja oczywiście obracałem się we wszystkich trzech tych ekipach i e, bardzo mnie to zawsze bolało, że między tymi ekipami były niesnaski. E, ale, ale około dwa tysiące piątego roku zaczęło się to rozlatywać. Dlaczego się to zaczęło rozlatywać? Wiadomo, bo w dwa tysiące czwartym e, Polska weszła do Unii, e, można było jeździć do pracy za granicę, no i ludzie, ludzie zaczęli się wykruszać. E, niektórzy też tam wpadali w jakieś krzywe historie, jakieś wyroki pierwsze, jakieś nałogi, a niektórzy no po prostu zaczynali się rodzinkować, tam żenili się, robili se dziecka i odpadali z gry. I każda z tych trzech ekip była coraz mniejsza, a tu nagle Areczek otwiera targową i wszyscy zaczynają się tam schodzić i wszystkie stare niesnas- niesnaski idą w niepamięć, bo tworzy się z tych trzech ekip jedna wielka ekipa, do której dołączają kolejne osoby, kolejne młodsze pokolenia i naprawdę jedzie to wszystko grubo. I wydawałoby się, że wydawałoby się, że nikt już z tego nie odpadnie, ale tu się tłok robi. Mówiłem ci, Tomku, że o szóstej, o szóstej rano mamy nagrywać.
Mhm.
Teraz jest stanowczo za późno.
Musiałbyś wstać na szóstą.
E, I, e, i, i naprawdę tutaj e, olbrzymie ilości pieniędzy się traciło za tym barem. Fantastyczni D J-e tutaj grali, fantastyczne zespoły, wszystkie gatunki muzyki, bo e, i Kartal się tutaj e, w zasadzie, on tu powstał, zaczął tu grać e, jako D J.
Chyba nawet poznał tu swoją żonę dzisiejszą. I, i, i ci wszyscy D J-e, ci wszyscy D J-e, co te wszystkie elektroniczne muzyki grali. Zresztą pozdrawiamy Ariela, który chyba dzisiaj się bawi na koncercie Rammsteinu, a mieszka gdzieś tam w, w krajach Beneluxu. Ariel pracował w Targowej i trochę ogarniał te bookingi. I chyba sam też grał czasami jakieś dramy, nie wiem. Ale i rockowa muzyka tutaj była, jam session tu były zajebiste. E, jakieś, jakieś takie ostre, e, metalowe rzeczy tu były grane. Jacyś tacy dziwni, bardzo dziwni ludzie tu grali. Jeden grał kilka razy, Amerykanin mieszkający w Krakowie, który nie umiał języka polskiego, taki bardzo chudy, zawsze w koszulce na ramionczkach, grał na gitarze i śpiewał po polsku, nie znając ani jednego słowa po polsku. Miał wyuczone fonetycznie, jak tam śpiewać Whisky moja żono, czy, czy te wszystkie takie bluesowe standardy. I, e, i on nie wiedział, o czym śpiewa, ale, ale szło mu to nawet nieźle i, i zawsze robił dobry show. E, więc, e, więc działo się, e, działo się tutaj. E, no i przyszedł piękny rok dwa tysiące dwunasty, e, o którym Majowie mówili, że ma w nim być koniec świata w grudniu, a koniec świata nastąpił w lipcu. E, nie wiadomo, nie wiadomo jak to się stało, ale od początku dwa tysiące dwunastego roku Areczek zaczął mieć problemy z wszelkiego rodzaju kontrolami. E, zaczęły przychodzić sanepidy, pichy, pipy, urzędy skarbowe, urzędy kontroli skarbowej. E, no i tak, ale śmiało może pani wejść w kadr, będzie pani gwiazdą. E, a tam to skromność taka. E, w każdym razie było tych kontroli strasznie dużo i, i nawet jak e, przechodziły sprawnie i, i, i nic się nie wydarzyło, to jednak to było obciążenie. A nawet raz była taka sytuacja, grał tutaj e, D J Frodo, pozdrawiamy, i przyszła policja robić kontrolę pod kątem e, praw autorskich, pod kątem za X-ów. Zabrali mu laptopa. Okazało się z czasem, że, e, że wszystko dobrze, że nie miał, że nie miał żadnych problemów, że wszyscy, całą muzykę miał legalną, a jednak trzy miesiące laptop był w depozycie policji, który był jego, jego narzędziem pracy, więc niesmak pozostał. Nie wiem, czy potem tam w procesie cywilnym chciał jakieś odszkodowanie, czy nie, bo nie, nie mieliśmy kontaktu, ale, ale no działy się, działy się takie dziwne rzeczy.
Krążyła plotka, że, że to specjalnie było, że to specjalnie było ukartowane, bo tutaj obok mieszkała Asia Wowrzeczka, nie wiem, chyba mieszka tu dalej, a może nie, chyba nie, nieważne. I e, urzędujący wówczas pan burmistrz Mieczysław Szczurek chciał się podlizać Asi Wowrzeczce i mieć ją po swojej stronie i chciał pozbyć się hałas, hałaśliwych lokali w okolicy jej domu. Ale możliwe, że to była plotka, więc nie, nie, nie rozsiewajmy jej dalej. Od razu mówimy, że, że to pewnie, że to pewnie nieprawdziwa informacja. A były tu wtedy trzy nocne lokale, to był taki trójkąt bermudzki, bo w budynku biblioteki było retro na dole, a tu gdzie teraz jest, nie wiem jak się ten lokal nazywa, z którego pożyczyliśmy krzesło, naleśnikarnia, wszyscy na to mówią, to tutaj była jama i tam też były dyskoteki. Tam była taka już naprawdę dobra patola. No i tutaj na tym placyku, pomiędzy retro, gdzie było tak glamour, targową, gdzie było kultowo, a, a tą jamą, no to tutaj się tłumy zbierały. Chyba wtedy jakoś wszedł ten przepis, że nie można palić w knajpach, jeden z głupszych przepisów, mimo że nie palę, to zawsze jednak fajnie było rano się obudzić i śmierdzieć fajkami i chciałbym, żeby znowu można było palić w knajpach. No ale wtedy wszedł ten przepis, zaczęli go przestrzegać, więc wszyscy na fajkę wychodzili, więc tu tłum ludzi było, było uroczo. A tam, gdzie teraz jest cukiernia, piekarnia Jędrzejów, Czernichów, tak? Nie wiem, jakoś tak, no tutaj ten był Turasek i Turasek tam sprzedawał kepsztyle, więc się chodziło na te kepsztyle i tu wszyscy z tych kebabów ciekło, wszyscy jarali fajki, wszyscy schlani, siedzieli na tych parapetach, jakieś romanse, jakieś bójki, wiadomo, klasyka nocna. E, więc było tu, było tu przepięknie, e, działo się tutaj do białego rana. Zresztą jak, był, jak było święto Trzech Braci, to Areczek wystawiał tutaj grilla na zewnątrz i ten grill był czynny tak długo, aż było rano, więc było przepięknie, jak na przykład te lalunie na szpileczkach szły do retro, tam e, wielki świat, wielka klasa, patrzyły na nas tak, z takim obrzydzeniem, że tutaj myśmy byli w ich oczach takim bydłem, a potem o trzeciej w nocy one wychodziły na czworaka, te buty, te obcasy połamane i tylko golonko, żeby kupić, nażreć się i wleźć do tej taksówy i wracać tam do siebie, do Bażanowic, czy skąd to wszystko jeździło. No, piękne czasy. I tak czy inaczej te kontrole już były dla Areczka uciążliwe, miał tego dość i e, z końcem lipca, e, z końcem lipca dwa tysiące dwunastego roku rozwiązał umowę z właścicielem. Chyba nawet właściciel tego budynku już mu to sugerował, że, że różne urzędy się czepiają i tak dalej. I, i było to, było to zbyt uciążliwe. Bardzo fajny golfik, jedynka albo dwójka jedzie obok nas.
Widziałem, że obok tablic rejestracyjnych ma znaczek D D R, czyli piękny, były kiedyś dwa kraje na F w Europie, N R D i R F N. E, piękne wschodnie Niemcy, e, bardzo fajny kraj z bardzo fajną infrastrukturą, ale wszyscy byli kapusiami, każdy donosił na każdego. E, wracając jednak, wracając jednak do Areczka, bo ja ciągle schodzę na inne tory. A jak już mówimy o torach, to właśnie przebiega tutaj szyna tramwaju, który jeździł kiedyś po Cieszynie.
A czemu tylko jedna?
E, nie wiem, krąży plotka, że miasto nie miało pieniędzy na remont Głębokiej. Zresztą podobno samorządy w Polsce na nic nie mają pieniędzy, że tak się system scentralizował, że samorządy mają tylko pieniądze na wydatki bieżące, a cokolwiek chcą robić, to muszą pozyskiwać jakieś środki zewnętrzne, czy ministerialne, czy, czy unijne. I na remonty dróg w starówkach miast nie było akurat funduszy, a były fundusze na remonty zabytków techniki i wymyślili, że jak odrestaurują tą jedną szynę, to są w stanie na to wydoić tyle pieniędzy skądś tam, nie wiem, czy, czy z rządu, czy z Unii, że odremontują całą Głęboką za to. Za to. I, i, i tak niby się stało. Na ile to jest prawda, to, to nie wiem, bo
Ale tramwaj jeździł na dwóch szynach chyba, nie?
yy, w, kiedy jeździł, to jeździł na dwóch szynach. Zresztą nasz następny odcinek to będzie, gdzie się napić kawy w Cieszynie i pójdziemy sobie szlakiem tramwaju. Pójdziemy od Słońca do Amsterdamu, bo, e, bo tak jeździł, tak jeździł nasz tramwaj, a co znaczyły słowa Słońce i Amsterdam, to się dowiecie, jak oglądniecie następny odcinek tego pięknego cyklu.
Clickbait.
E, tak.
Taki, taki zakamuflowany w treści.
<laughs> Zakamuflowany. E, dobra, musimy kończyć o tej targowej. Areczek podjął decyzję w lipcu dwa tysiące dwunastego, że zamyka, idzie do innej pracy e, i, a, i tak się też stało. W ostatni dzień istnienia targowej tutaj się zeszły takie tłumy, ale tu były takie dzikie tłumy, nie wiem ile, z tysiąc osób było. E, sam spotkałem kilkudziesięciu ludzi, cieszyniaków mieszkających wtedy w Krakowie, w Wrocławiu, Katowicach, którzy przyjechali specjalnie w ten dzień, żeby tu uczestniczyć w tej imprezie. Nie wiem, czy w ogóle była grana muzyka, czy nie była grana muzyka. osiemdziesiąt procent ludzi nie weszła do środka. Cały plac, Stary Targ, aż tam po, po Maryjkę, to, to był tłum ludzi, wszyscy chlali. Impreza była, nie wiem, do, na pewno co najmniej do północy, myślę, że gdzieś do drugiej tutaj stały tłumy. Nie pojawił się ani jeden policjant, ani jeden strażnik miejski. Po prostu wiedzieli, że, że tutaj kończy się historia, kończy się pewna epoka, więc był to taki wentyl bezpieczeństwa. O, Daro jedzie, restauracja ogrodowa, też bardzo fajne miejsce. E, No i się skończyło. I teraz tydzień temu, czy dwa tygodnie, tydzień temu było równe dziesięciolecie. Wrzuciłem na Facebooku takiego memaska, e, memaska e, wspominkowego. To teraz sprawdzałem, trzysta lajków tam jest pod tym.
Wow.
Zresztą u mnie na Facebooku jest tak, wrzucam jakiś post, jest siedemnaście tysięcy wyświetleń, dwadzieścia trzy lajki.
Bo nikt się nie przyznaje, że to lubi.
Się nie przyznają, no. To jest jak pudelek albo disco polo.
Jesteś niebezpieczny.
Tak. W każdym razie pod tym postem jest na dzień dzisiejszy trzysta lajków, tam kilkadziesiąt komentarzy, większość komentarzy to aż łezka się w, oczu, w oku kręci, są i wspominki. Mój człowiek Staszek wspomina tą noc, kiedy, kiedy właśnie Areczek zamykał. Było, był to no, srogi melanż, bawiliśmy się wtedy srogo. I co? I wyjawił się tam kolega Pucu, który prowadzi tutaj sklepik z antykami i on chodził bardzo często do Targowej, ba, bywał tam też dzień w dzień, ale on tam chodził z bardzo dobrym aparatem fotograficznym i robił dużo zdjęć. Więc myślę, że na kanwie tego dziesięciolecia zamknięcia można by go przyterroryzować i zdobyć te zdjęcia i zrobić gdzieś w Cieszynie taką wystawę. Na wystawie zagrałby Kartal, może Ariel by przyjechał z Holandii, Areczek by był tym mecenasem wystawy i na jeden wieczór czy na jeden weekend mogłyby stare czasy powrócić. Jeżeli jesteście na tak, moi drodzy telewidzowie, to <laughs> piszcie w komentarzach pod tym filmem, a ja postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby takie wydarzenie się w Cieszynie odbyło. Tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie. Przetrzyjcie łezki w swoich oczach, wracajcie do codziennych obowiązków i widzimy się w kolejnym odcinku Viva Tessin reFLEXje. Buziaki.
I przytulaski.
Przytulaski, papatki i pierdzioszki.
Jak słodko.
Dobra. Uciekamy, co? Hmm.